Pamiętajcie to, że w poniedziałek w następnym tygodniu wyjeżdżamy na 5-dniową wycieczkę w Bieszczady.
Yeah. Pięciodniowa wycieczka integracyjna to moja szansa, aby jakoś się poznać z klasą. Jest Maja, ja nadal z nikim nie rozmawiam.
Przed nami 8 godzin jazdy, zajmijcie miejsca w autokarze i jedziemy.
O, jest Monika, siedzi sama, jak dobrze, może uda mi się do niej zagadać i siądę obok niej.
O, cześć Monika, jest wolne?
Jak najbardziej siadaj, przynajmniej nie będę się nudzić.
Ech, więc znowu będę siedzieć sam.
Wiesz co, i wczoraj stworzyłem nową piosenkę, chciałabyś posłuchać?
No dawaj. Ja nie mogę, jaka genialna, w czym robisz te piosenki?
W FL Studio.
Dobrze, że mamy w klasie takiego artystę jak ty.
Czemu z nią nie siadłem? Mogłem jej powiedzieć o tym, że też robię muzykę.
A ty czym się zajmujesz?
No chciałabym zostać wokalistką i w ogóle.
No to wysiadamy, podzielimy się na grupy i według nich będziecie mieszkać w pokojach. W pierwszej grupie jest Darek, Marek i Monika.
O, jak dobrze, będę z Moniką, no dobra, jakby tylko zacząć rozmowę, no dobra, jutro o tym pomyślę.
W dzisiejszym dniu będziemy grać w mafię, zasady wyjaśni wam Karolina.
No to do gry dodamy parę postaci. Pierwszą z nich będzie Amor. Jego postać będzie polegać na tym, że dwie osoby wybrane zostaną parą i jak jedna z nich zginie, to druga też zginie i pod koniec te dwie osoby się przytulą, taki mały dodatek.
Ciekawe, co dostanę. O, mafia dla mnie pasuje.
A teraz zamykamy oczy, niech wstanie Amor i wybierze dwie osoby. Dobrze, teraz dotknę te osoby.
O, zostałem dotknięty, ale super, ciekawe kto jest tą drugą osobą.
Niech te osoby otworzą oczy i pokażą sobie karty.
Ale się trafiło i do tego oboje jesteśmy w mafii.
Mafia wskazuje, kogo zabija. Dobrze, budzi się miasto. Kto według was jest w mafii? Według mnie on. Dobra, zostało 5 osób, są w mafii, 3 głosy na Monikę i 2 głosy na Marcina. No cóż, odpadasz Monika, to co, kim byłaś? Mafią i do tego była w parze z Darkiem, który też był w mafii, a więc mafia przegrała, ale mało brakowało. No a teraz się przytulcie.
Ja nie mogę, czekałem na ten moment cały czas. Ale to jest przyjemne.
No dobra, miasto wygrało, ale mało brakowało.
Dobra, teraz mogę do niej zagadać, mam okazję, wiesz co, mało brakowało i byśmy wygrali, dobrze to rozegrałaś.
Hehe, dzięki Darek, faktycznie mało kiedy w tą grę wygrywam, a prawie się udało.
No prawda, w ogóle jak ci się podoba ta wycieczka?
Szczerze jest lepiej niż myślałam.
Miło słyszeć, wiesz co, w sumie ja też tak mam.
No cóż, czas iść już, bo jest 11 w nocy.
No faktycznie, ja też idę. Ach, nigdy się nie czułem tak dobrze jak teraz.
No słuchajcie, dzisiaj rozpoczynamy dyskotekę, jest tylko jeden wymóg, musicie znaleźć partnera.
Dobrze, że się poznałem z Moniką, teraz nie będę mieć z tym problemu. Cześć Monika, chcesz iść ze mną na ten bal?
Darek. Bardzo bym chciała, ale nie mogę.
Dlaczego?
Bo już idę z Markiem, przykro mi to mówić, ale wolę z nim iść.
Aha. No to baw się dobrze. Zobaczę, jak im się wiedzie, może nie tańczą razem.
Ale dobrze się z tobą tańczy, Monika.
No z tobą też.
Nie, nie mogę na to patrzeć, serce mnie boli z tego powodu, nie muszę się zakraść i wyjść. A teraz, moi drodzy, czas na taniec przytulaniec, obejmijcie swoich partnerów. A tylko pomyśleć, że to mogłem być ja.
Wiesz co Marek, chodźmy tam na ubocze na chwilę.
A o co chodzi?
Długo by mówić, no czekaj, tylko pójdę po jedną rzecz.
Oby to nie było nic poważnego.
No to wiesz co, chciałam ci powiedzieć ci jedną rzecz.
Jaką niby?
No wiesz, to dla mnie bardzo trudne do powiedzenia i nie wiem, jak na to zareagujesz.
No wiesz, dla mnie nie ma najmniejszego problemu, co chcesz mi powiedzieć.
No dobrze, hehe, to proszę, chciałam ci powiedzieć, że się w tobie zakochałam i czy chcesz zostać moim chłopakiem.
No dobra, tego się nie spodziewałem, wiesz co, ale też muszę ci coś powiedzieć, też cię kocham, ja nie mogę, też cię kocham, tylko bałem się tobie powiedzieć o tym, bo myślałem, że mnie odrzucisz.
Dziękuję, naprawdę dziękuję ci.
Nie to ja.
Nie ja.
Dobra już, dobra.
Dobra, chodź się przytul. Ja nie mogę, dzięki, jak ja tego potrzebowałam.
Dlaczego, kto wie, nie mogłem zostawić.
Nie, nie wierzę, że to się naprawdę dzieje, czemu to musiało mi się przytrafić? To ja cię kocham, Monika, ja cię kocham.
Naprawdę nie wiedziałam, że tak to się skończy.
Ja to już w ogóle nie wiedziałem. No to chodźmy już, bo jest pierwsza w nocy.
Ach, jaka to była cudowna noc, w końcu znalazłam chłopaka.
A ja dziewczynę.
Darek, tak wiem, że możesz nie wiedzieć, ale zostaliśmy parą.
Ta. Marek Szczęściarz wrzucił piosenkę z Moniką, nie proszę.
Ja tak bardzo kocham cię.
I ja ciebie też, moje kochanie.
Jo, ale bit.
To jest cudowne.
Że tak spotkaliśmy się.
Kocham cię.
Nie, tego już nie zniosę więcej.